Ćwiczenia mobilizujące obręcz barkową i odcinek piersiowy kręgosłupa oraz klatkę piersiową przy użyciu kijka. Pierwsze ćwiczenie. Pacjent w pozycji stojącej, nogi mniej więcej na szerokość bioder, kolana lekko ugięte, głowa na przedłużeniu kręgosłupa, wzrok skierowany do przodu. W pierwszym ćwiczeniu unoszenie kijka nad głowę. Ruch wykonywany powoli. Wdech, ręce w górę. Wydech, ręce w dół. W kolejnym ruchu, po uniesieniu kijka nad głowę, starasz się poprowadzić go za głowę. Najważniejsze, aby nie wykonywać wysuwania głowy do przodu. Ruch wykonywany jest w dostępnym zakresie. Nie chodzi o to, żeby za wszelką cenę sprowadzić kijek na wysokość odcinka piersiowego. Robisz tyle, ile możesz w zakresie bezbolesnym. I trzeci ruch krążenia barków wykonywany w stronę od siebie i do siebie. Możliwie jak największy zakres ruchu do przodu i do tyłu. Tak jest.